Piękny dzień. Słońce świeci mocno. Nie wytrzymię, muszę wysrać się mocno. Gdzie kibel? Nie przetrzymię sraki. Chyba to przez te śmierdzące flaki.
Kupsko,
Kupsko, kupsko, kupsko, kupsko, kupsko, kupsko (kupsko). Sraka nie wychodzi, kupa mi szkodzi.
kupsko,
Kupsko, kupsko, kupsko, kupsko, kupsko, kupsko (kupsko). Parcie. Nie wychodzi kupsko. I co ja teraz zrobię? Muszę przeczyścić jelita moje młode, ale nagle siki proszą o swe wypuszczenie, nie mogę ich wypuścić, pochwa mi się chwieje. Siki, kupsko, siki, kupsko, siki, kupsko (kupsko). Sraka nie wychodzi, kupa mi szkodzi. Siki, kupsko, siki, kupsko, siki, kupsko (kupsko). Parcie. Mój odbyt nie wytrzymie i mój pęcherz klaśnie. Co ja zrobię, co ja zrobię, kupa nie wychodzi, siki nie wychodzą, gdzie wy? Gdzie jesteście, głupie gnoje? Brzuch mnie boli, detonuje, eksploduje, ach. Kupa. Siki. Gdzie wy?